Można by rzec, że zrobimy kolejny przegląd shotów naszej ulubionej platformy Twitch T V na kanale Mega. Trzeba zobaczyć, co to się dzieje na tej scenie streamerskiej. Koty plują na, na streamerów. Stara bida.
Słyszysz? Jakby...
No jebnie.
Nie no, tak szczerze mówiąc, chcecie znać odpowiedź jakby na pytanie, czy jestem milionerem?
Mówiłem.
Czy zarobiłem swój pierwszy milion już? Odpowiedź brzmi...
<laughs>
Tak ubrana pani lekkich obyczajów, no co ty? Ja pierdolę, weź.
I co, ile pizzów?
Co ty myślisz, że to kurwa jakaś ekskluzywna restauracja? To jest kurwa melina w chuj.
Co to było z tymi palcami? <laughs> Muszę sobie takie na stream z gotowania ogarnąć.
Muszę na odstresowanie sobie zajebać.
<laughs> Je, jedna lampka wina nikomu nie zaszkodziła.
Masz siostrę?
Mam.
Ładna jest? Pokaż zdjęcie.
Spierdalaj ty kurwa, cię potnę zaraz, oczywiście w G T R P.
Pokaż zdjęcie.
Dalej.
Ile ma lat?
Chodzi. Ale cięcia kurwa robię. Ojeju.
Spotkania, bo tutaj coraz bliżej nine zwycięstwa. O, o, ten granat Hadesa. No, Pago moment.
Czekaj, ja powinienem zrobić tak o. Proszę. Co tu się dzieje? Co? Tej! Chłopie, zaprawa ci ściągnę, kurwa, mega autorskie. Co to jest? Po chuj, kurwa, edytujesz szoty z Twitcha i dodajesz dźwięk jakiś. Do ciebie mówię. Będzie strajk leciał jak nic, kurwa, za edycję. A nie! Ktoś się faktycznie, pamiętam to, ktoś się zesrał na TeamSpeaku. Ja pierdolę, naprawdę. To... Ja w domu czegoś takiego nie miałem, nie? To co tu się dzieje.
Brakuje ci skinów w grze? Marzysz o niesamowitych przedmiotach, które będą cieszyć twoje oko? Hmm, czy ta gablota brzydkich skinów nie przypomina ci czegoś? Czas to zmienić. Na Hellcase możesz otwierać skrzynię z niesamowitymi skinami. Spróbuj swojego szczęścia, użyj kodu na darmowe środki do gry oraz plus piętnaście procent do depozytu.
Pago W tej lidze.
Pomidorowy to ile kosztuje tutaj?
Aha. Pierdolę, nie? To już lepiej samemu kupić. A nie, ja kupiłem dwa pomidory ostatnio za osiem złotych. To też się nie opłaca. Chuja, wódę się opłaca. Wódka jest tańsza od kurwa wody, nie? O kurwa.
Nie, niestety.
Ale ma moment dobry, nie?
No jak nie dostał z Zeusa?
Ty, to ciekawe było. Ale się urządził, kurwa. Przecież to jest jakiś, kurwa, chłopie, wiślane tarasy to są u tego Parysa.
Sam sobie oglądam reklamy na własnym streamie.
Ty. To jest dobrze przekminione. Czemu ja kurwa nie odpalam na telefonie zawsze streama swojego? Albo na telewizorze w salonie?
Kredyt. <laughs> Kupię! Kupię cztery koła telewizorów i będę puszczał do nich reklamy! Boże, mnie...
Ty, kurwa, kupię stare komórki. Kupię komórki stare używane. Telewizory chujowo rozkminią, drogi wydatek. Zajebie kurwa w piwnicy, kurwa, tysiąc telefonów. Już nigdy się nie skończę. <laughs> Chuj z tym kredytami. I na V P N-ie, kurwa, niemieckim te telefony! Ja niczym nie manipuluję, Milanos. Nie, dobra, on nie dostanie, kurwa, dresów ode mnie, jak on tak będzie grał.
No ty k***a synu dziwki j***nej, żula jebanego. Moja matka nacierała się śmieciami i tak powstałeś, kondonie jeba.
Poszło z wątroby cisk taki, kurwa, odruchowy, bo go wkurwił.
To idzie zajebać kogoś na tym?
Jedna druga dodać jedna trzecia, to jest tak, to jest tak, na krzyż. Nie, to się mnożyło. Nie, dobra, nie podpowiadajcie mi. Yy, jedna druga dodać jedna trzecia to jest jedna piąta.
Jedna druga dodać jedna trzecia, to trzeba będzie zrobić dwie szóste plus trzy szóste, to będzie
Do wspólnego trzeba mianownika jest ściągnąć. <laughs> Bandura! <laughs> No cóż, ja też z matematyki nie byłem dobry. Co ona zrobiła?
Ja dole wilcza.
O kurwa! To się człowiek tak poci na tym Just Dance'ie. Pierdolę, do Diablesa nie przyjdę na ten Just Dance nigdy.
Zobacz, przyczyny pryszczy na twarzy. Mogę to kliknąć? Ci nie ufam, kurwa debilu.
Czekaj. Co jest kurwa? W zależności gdzie masz pryszcze, tam się dzieje chuj. Za dużo sterydów. O kurwa! Widzicie? Ale mówili mi, że nie ma czegoś takiego za dużo sterydów, jest tylko za mało. Ja mam kurwa na policzkach mi tutaj wyskakuje papierosy. Ale która jest lewa, a która jest prawa strona? To jest lewa. Do telefonu i ręce? Co to kurwa jest? Jak masz brudne ręce i telefon, to ci się wypierdala na lewym poliku?
Ja nie biorę sterydów. No nie no dobra, nie za dużo. To, to jest nie za dużo, a tu jest, że za dużo.
Z ekipą.
Spójrz na moją minę. Smutna w dół, kurwony gość. Patrzcie, spójrzcie, tylko spójrzcie. I patrzcie teraz.
Ja pierdolę. To wygląda, jakby miał pęknąć zaraz, jakby miał mu się kurwa przez pępek wylać wszystko. To jest niebezpieczne, takie zawieszanie na bębzonie się. Ale uśmiechnięty, to prawda.
Adrian, wiesz coś o tym?
Jeszcze raz.
Bo jakiś streamer chyba...
Prezydentem.
No, że chyba Olsztyn będzie stolicą Polski za dwa lata? W sensie dwa lata temu, więc teraz, w dwa tysiące dwudziestym trzecim? Kojarzysz coś?
Mm, znaczy, bo ogólnie słyszałem...
No no, nie, śmiało, śmiało.
znaczy, bo...
Nie wstydź się.
Znaczy nie, no bo ogólnie... Ja był, czemu uciekasz od tematu, że kujesz dupę?
Cześć, Kimson.
Tego się nie spodziewałem.
Oho. Ej, chłop zanim wybiegł, to był dym jakiś spod dupy mu poleciał. Czaisz? Zróbcie szota z tego. Nie, <clears throat> wypierdalam ten kanał, tu już są dwa strajki.
Ty, ale tu granaty latają.
Ale tu siada, ty.
<laughs>
Czekaj.
Ale to, ta kariera bez C S dwa.
Czemu to zawsze
Nie, dobra, ja mu też, on też nie dostanie ubrań z hashtag, kurwa, kanceluję. Alt F, Alt F cztery, Alt F cztery, pięć, Alt F cztery, Alt F cztery, dwa. No i jedna z pierwszych gierek, jeszcze się uczyłem tego C S dwa, nie? Damian.
Nie tego zabiłem.
Ja pierdolę. Hmm.
Do meka wychodzą jak coś.
Nie, ja mu nie wysyłam, nawet koszulki hashtag mu nie wysyłam. Patrz, tak się gra na Digital rzuca, kurwa. Tak się gra w grę.
Oh, my jump throw is not working.
Dobra, uczyłem się, jump throw nie działał, no. Nie ma tu jump throw, no, musiałem się oduczyć.
No,
Nie wiem, Ginold do mnie dzisiaj pisał, co tu się wydarzyło, się pytał. Ja mówię, nie wiem, no, zepsute.
Two more long, one is must be low.
To jest C S dwa? To jest chuj, na to dziesięć lat czekałem!
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.